Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie u mnie na kanale w takim krótkim bardzo filmie yy, z trybu Stwórz Sima z kasa. Jak wiecie, ja uwielbiam siedzieć w kasie i czasami po prostu tak po prostu sobie, tak po prostu tak sobie wchodzę do, do gry, żeby potworzyć w kasie różne postacie. Czasami mam em, taką fazę, inspirację na różne, czasem też nadnaturalne e, postacie, nadnaturalnych, okultystycznych simów, że tak powiem. I tym razem padło na kosmitę. Ja nie wiem, od kiedy są kosmici w Simsach. Prawdopodobnie od wielu, wielu lat, a ja nigdy nie tworzyłam, ani tym bardziej nie grałam kosmitą. Nie wiem jeszcze, czy tego Sima do czegoś wykorzystam, <laughs> że tak się wyrażę, czy, czy nie. Ale chciałam Wam pokazać, bo jakoś tak, nie wiem, naszła mnie chęć na takie kosmiczne właśnie przestrzenie i taki kosmiczny trochę klimat. Stąd ta muzyka i, i te wszystkie efekty specjalne, które tu <laughs> widzicie. Nie wiem, czy nie przegięłam, ale ja, ja mam takie coś, że jak mnie coś najdzie, to wnikam w ten klimat po prostu bez reszty. I nie wiem, jakie wy macie wyobrażenie, natomiast ja sobie tak w głowie wyobraziłam, że jak ten kosmita, który jest mężczyzną, ja rzadko tworzę mężczyzn, więc teraz uznałam, że fajnie będzie zrobić kogoś innego niż kobietę. I tak sobie pomyślałam, że jak już ten kosmita znajduje się na Ziemi i chce zamaskować swoją prawdziwą tożsamość, no to zakłada jakieś, wiadomo, jakąś taką powłokę ludzką, prawda, żeby, żeby zniknąć w tłumie, że tak powiem. No ale chciałam, żeby jednak te dwie formy Sima zachowały jakieś cechy wspólne, wiecie, jakieś mniej więcej rysy twarzy, trochę wielkość oczu. Wiadomo, że kosmita będzie miał cechy bardzo takie e, nieludzkie, że tak powiem brzydko. E, jednak nie chciałam, żeby oni się tak diametralnie od siebie różnili, także no, takie jest moje wyobrażenie na, na temat tej postaci. Akurat jestem ciekawa waszego zdania, jak wy sobie takie coś wyobrażacie i jak wam się ten sim, ci simowie spodobali. Także ja już kończę. Miłego oglądania wam życzę i trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Cześć!